Choć dziś jest 22 kwietnia, Światowy Dzień Ziemi, cofnijmy się tylko na chwilę do 1 stycznia. Była wtedy dokładnie północ i razem z moimi przyjaciółmi wyszliśmy na dwór i na otwartym polu obserwowaliśmy rozbłyskujące wszędzie dookoła fajerwerki. Krzyczeliśmy w głos, śpiewaliśmy wspólnie i naprawdę mocno świętowaliśmy nadejście nowej dekady. Bowiem 2020 rok miał być dla nas wszystkich przełomowy, rok wielkich zmian. Absolutnie nikt w tamtym momencie nie wyobrażał sobie, że już za parę miesięcy nasze życia faktycznie tak bardzo by się zmieniły, a świat dosłownie stanąłby w miejscu. W przeciągu kilku tygodni globalna pandemia całkowicie wywróciła do góry nogami naszą dotychczasową rzeczywistość. Młodzi ludzie tacy jak my nie chodzą obecnie do szkoły, przedsiębiorcy borykają się z ogromnym wyzwaniem, aby utrzymać swoją działalność, politycy i różne instytucje pracują, aby uporać się z kryzysem, a natura doświadcza wreszcie prawdziwego oddechu podczas nieobecności ludzi. Można powiedzieć, że każdy z nas jest świadkiem niemałego szaleństwa. Choć w tej chwili cały świat zdaje się być zatrzymany, niebawem obudzi się, a my wszyscy ruszymy do przodu. Jednak w jakim kierunku będziemy wówczas podążać? Do jakiej przyszłości będziemy razem zmierzać? Jak będzie wyglądało nasze jutro? Tego nie wiem. <laughs> Ale prawda jest też taka, że nikt z nas tego nie wie i nikt z nas nie wie, jak będzie wyglądała przyszłość. Czy oprócz kryzysu ekonomicznego będziemy doświadczać również katastrofy klimatycznej? Czy nasze społeczeństwa będą jeszcze bardziej nierówne? Czy nasz rozwój będzie bardziej zrównoważony? Takich pytań możemy sobie zadawać wiele. Jednak co bardziej fascynujące, możemy wspólnie szukać na nie odpowiedzi. I tu właśnie w grę wchodzą Strażnicy Przyszłości. Strażnicy Przyszłości to platforma, a w zasadzie po prostu społeczność ludzi, którzy chcą łączyć się, dyskutować na temat przyszłości i wspólnie działać, aby wszelkie nasze pomysły na tą dobrą przyszłość faktycznie zamienić w rzeczywistość. Pandemia pokazała nam, jak bardzo w dzisiejszych czasach jesteśmy ze sobą połączeni. Nasze decyzje i działania mogą mieć istotny wpływ na nasze społeczności i środowisko. Są wśród nas na szczęście osoby, organizacje i rozwiązania, które mogą pomóc nam obrać ten dobry kierunek i faktycznie zadbać o bezpieczną przyszłość. W nas samych natomiast jest mnóstwo potencjału, energii i pasji, aby wszelkie te rozwiązania wdrożyć w życie i dokonać ważnych zmian. Także w dużym skrócie, Strażnicy Przyszłości to inicjatywa, która gromadzi ludzi wokół wspólnego dialogu na temat przyszłości i dalekowzrocznego działania. Tak, aby to nasze jutro, pomimo tego, że jest całkowicie nieznane, Dawało jak najwięcej bezpieczeństwa nam i naturze oraz jak najwięcej nadziei. Dlatego łączmy się dla przyszłości i idźmy do przodu razem.